Nasze audycje są dostępne również na Spotify oraz Apple Podcast. Odnośniki do tych platform znajdują się na naszej stronie internetowej audycje kropka com kropka pl oraz w opisie naszego kanału na YouTube. Zapraszamy do słuchania. Co jest grane, panie Mariuszu?
Co pan tam znowu usłyszał?
No, przez prasę przebiła się informacja o niezwykłej akcji Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta. No niezwykłej, bo takie akcje nie zdarzają się często. U O K I K razem z asystą policji wszedł do polskiej siedziby chińskiej firmy elektronicznej Xiaomi. Znamy, bo pewnie część z nas ma takie telefony. Przeszukano biura i firmy i dwóch dystrybutorów tego sprzętu Xiaomi. Policja zabrała dokumentację, komputery. Okazuje się, że U O K I K podejrzewa, że ceny na sprzęt, głównie na telefony komórkowe, ale ta firma też robi sprzęt R T V i A G D, były ustalane w wyniku niedozwolonego porozumienia. Panie Mariuszu, no mamy podejrzenie o zmowę cenową. No ale jeżeli ktoś się z kimś dogaduje, no to chyba policja powinna wejść do dwóch firm albo nawet do większej liczby firm, a tymczasem mamy informację o jednej. Co jest grane?
No wie pan, zacznijmy od tego, że to chyba nieco więcej niż podejrzenia, bo nie pamiętam podobnej akcji nigdy. Zmowy cenowe to plaga nowoczesnej ekonomii i ludzie nawet nie są chyba świadomi, jak powszechna. No i oczywiście jakie konsekwencje ze sobą to niesie. No nie dziwi mnie to oczywiście to wszystko, co się obecnie wydarzyło. Tak wygląda mi, jakby ktoś wydał polecenie, że obecnie mamy nie lubić chińskich biznesów. I oczywiście wcale nie z powodu milionów osób zamkniętych w obozach dla mniejszości, gdzie oczywiście poza niewolniczą pracą dokonuje się rzeczy, jakich naziści by się nie powstydzili, szczerze mówiąc. Mówimy tutaj o milionach nielegalnie więzionych i szykanowanych ludzi. Oczywiście warto wspomnieć też, że w Chinach nie istnieje coś takiego jak prawa pracownika, że masowo wykorzystuje się dzieci do rzeczy, o których państwo nawet nie chcielibyście usłyszeć zapewne. Jedyny problem mamy, że mają zmowę cenową. <laughs> No chyba coś na tym świecie jest poustawiane w niewłaściwej kolejności.
Panie Mariuszu, mówi pan, że rzadko słychać o takich akcjach. Ja wygrzebałem informację ze stycznia tego roku o tym, że U O K I K ukarał już też inną firmę, chyba chińską, światowego producenta sprzętu do monitoringu, czyli no kamer wizyjnych głównie, i siedmiu dystrybutorów. W tym przypadku zmowa miała polegać na tym, że dogadały się nie dwie firmy konkurujące ze sobą, ale producent narzucił swoim dystrybutorom jednolite ceny, żeby ograniczyć konkurencję pomiędzy dystrybutorami.
W tym przypadku ja trochę się zdziwiłem, no bo o ile rozumiem, że firmy powinny ze sobą konkurować, no to dystrybutorzy chyba powinni działać według jednolitych zasad. Czy U O K I K nie przesadził w tym przypadku?
W komunizmie nie istnieje nic takiego jak wolna konkurencja, zasady czy prawa jednostki. Każda chińska firma, bez względu na to, gdzie działa, działa tak jak chińska firma. To znaczy, że jest centralne sterowanie, że jest wszystko narzucone, że nikt nie ma nic do powiedzenia i że oni zawsze mają rację. Kolejne, no kiedy pan ostatnio słyszał, że podobne sankcje dotknęły jakichś podmiotów z Niemiec, U S A czy innego podobnego państwa?
No nie słyszałem. <laughs>
No właśnie. <laughs> Myśli pan, że oni nie mają takich rzeczy? No to się u nich nie zdarza. Świat, szczególnie dużych pieniędzy, ma gigantyczny wpływ na polityków i urzędników, czyli właściwie na cały nasz świat, szczerze mówiąc. A te wszystkie największe firmy powiązane są z największymi podmiotami finansowymi, bankami. I w tym momencie nagle pętla nam się zamyka i okazuje się, że oni mogą ustawić sobie dowolne przepisy, dowolne wytyczne, mogą uniknąć dowolnych sankcji, kontroli, chyba że jakieś właśnie wytyczne polityczne idą, tak? Jakiś konflikt interesów pomiędzy jedną wielką, bogatą grupą, a drugą wielką, bogatą grupą.
No zastanawia mnie, co powoduje, że zmowy cenowe są no tak nietolerowane, a chociaż są powszechne. Kiedy to się staje niebezpieczne?
Właśnie bezpieczne jest wtedy, kiedy zmowa czy jakiekolwiek ustalanie cen nie obejmuje współpracy urzędów, urzędników, jakichś regulatorów, jakichś przepisów. Bo wtedy niech pan sobie wyobrazi, że ktoś sobie wymyślił, mamy sprzęt monitoringu, on kosztuje dziesięć razy tyle niż kosztuje. Okej. Akurat znam tą firmę, o której pan mówi. I w tym momencie ja sobie mogę zamówić cały kontener tego w jednej dziesiątej tej ceny. Dlaczego? Bo wiem, gdzie oni to produkują, wiem, kto to produkuje i mogę to kupić. Nie ma żadnego problemu. Jestem w stanie w Chinach to zamówić. Taki chciwy, zmówiony dystrybutor spotyka identycznie ten sam swój produkt, no bo to jest dokładnie ten sam produkt z tej samej fabryki, nie różni się kompletnie niczym, w jednej dziesiątej swojej ceny. Co się stanie? <laughs> Jakby nie trzeba być geniuszem ekonomii, żeby pojąć.
No klienci kupią tańsze.
I mało tego, wkurzą się jeszcze na tego dystrybutora na zasadzie, o ty oszukańcza świnio, już więcej od ciebie nie kupię. W tym momencie nie dość, że stracił swoje zyski, to stracił też klientów, stracił ich zaufanie. To jest samobójstwo, to jest, to jest idiotyzm. Dlatego w normalnym rynku nikt nigdy nie robiłby takich rzeczy. Znaczy jakby zrobił, to zrobił raz i po nim jest zniszczony, zbankrutowany, już po prostu możecie iść wieszać. Świetnie, jakby to, to jest, to jest ekonomia.
Naturalny mechanizm, tak?
Tak, selekcji naturalnej w przyrodzie. Jak ktoś jest za głupi, zwierzę staje się za grube, przestaje być sprawne i nagle ginie. To jest oczywiste. Teraz mamy, że każdy grubas może przeżyć. Jak waży dwieście pięćdziesiąt kilo i go dźwigiem się wyciąga z domu, to on też przeżyje. Co jest nienormalne, bo nigdy w życiu to nie miałoby miejsca, rozumie pan?
Panie Mariuszu, czas na przerwę. Zapraszamy za moment.
Co jest grane, panie Mariuszu? Dzisiaj rozmawiamy o zmowach cenowych. Temat ciekawy. Mariusz Stefaniak, ekonomista, finansista, co tydzień gość innego radia. Panie Mariuszu, taką anegdotkę opowiem. Wiele lat temu znajomy przedsiębiorca zupełnie z innej części Polski, z Małopolski, opowiadał mi historię ze swojego życia o tym, że w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych ubiegłego wieku w pewnej powiatowej miejscowości raz do roku wszyscy piekarze, którzy tam funkcjonowali na rynku, schodzili się na obiad, gadali, a potem siadali przy kawie i ustalali cenę pieczywa, chleba, bułek, no, na najbliższy rok. I tak co roku, taki lokalny zwyczaj. No nic innego jak klasyczna zmowa cenowa. Co świadczy o tym, że takie zmowy chyba od, od lat i w komunie jeszcze funkcjonowały.
To chyba nie powinno być zaskoczenie. Wszystko dąży do tego, żeby maksymalizować swoje zyski, optymalizować działanie i tak dalej. No taka zmowa cenowa jest korzystna, tak? Zamiast się wyniszczać wojnami cenowymi, gdzie żaden z nas nie zarobi, możemy podbić cenę i za nasz zysk zapłaci klient, a on nie będzie miał wyjścia, bo nie pojedzie pan po bułki do miasta obok. Teraz zaś, jak powiedziałem, skoro to wszystko jest bardziej ograniczane przepisami, czyli ma pan ilość marketów ograniczoną, sklepów, bo są wytyczne, bo są przepisy, nagle się okazuje, że robi się takie malutkie środowisko, tak, które się zaczyna, tak jak pan mówi, znać, dogadywać, no i to nie jest dobre dla klienta na pewno. Kolejny wątek, który jest bardzo ważny, że właściwie za większością takich dużych zmów cenowych stoi mafia. Mówimy chociażby o, nie wiem, całym przemyśle budowlanym w Stanach Zjednoczonych, czyli gigantyczny biznes, jak się domyślacie. Praktycznie wszystkie budynki w Nowym Jorku były stawiane za zgodą i pod dyktando cen mafii. Wszystkie! Tak się budowało Amerykę. Wszystkie związki zawodowe, nie wiem, w przemyśle filmowym były też kontrolowane przez mafię. To jest udokumentowane ponad wszelką wątpliwość. Wywóz śmieci słynny to jest biznes mafii chociażby. Pralnie to jest biznes mafii. I jakbyśmy tak zaczęli szukać, się okazuje, że wszystkie rzeczy były właśnie przechwycone i tam właśnie były piękne te zmowy cenowe. No właśnie chodziło o to, żeby mafia zarobiła więcej, więc po to likwidowało się konkurencję, żeby nikt nie sprzedawał ci taniej. Ludzie to ludzie i wszędzie będą robili to samo. I teraz tylko pytanie, na ile im pozwolimy, tak? Na ile będą warunki sprzyjające do tych właśnie mafijnych przedsięwzięć, do tych zmów cenowych, do tych przekupowania urzędników, bo to, że to będzie miało miejsce, jest bezdyskusyjne.
No właśnie, mówimy o zmowach cenowych, które dotyczą cen na towary. Natomiast też kolejny przykład z działalności U O K I K-u. Przed miesiącem ukarano kilka polskich firm, które ustawiały przetargi. Przetargi zamówienia publiczne urzędów, instytucji państwowych, samorządowych, na prace budowlane czy nawet na, na przewóz dzieci do szkół. Panie Mariuszu, no mamy ustawę specjalną o zamówieniach publicznych, ona bardzo dokładnie reguluje, co należy zrobić, jak się prowadzi przetargi, ogłasza i tak dalej, i tak dalej. Wydawałoby się, że to jest tarcza, żeby chronić nas przed zmowami, a tymczasem no, okazuje się, że chyba nie do końca.
Śmieszą mnie te wszystkie gadania o zamówieniach publicznych, ustawach. Przez wiele lat szkoliłem z zamówień publicznych, między innymi właśnie państwowe firmy, podmioty, samorządy, no i oczywiście biznes. Proszę mi wierzyć, wydaje mi się, że znam większość, jak nie wszystkie możliwe sztuczki, jakie mogą tam występować. To nie ma żadnego znaczenia. Jak ktoś będzie chciał zrobić przekręt, to po prostu w świetle tej ustawy zrobi perfekcyjny przekręt. Praktycznie nie ma metody, żeby to się nie udało, jeżeli będzie w miarę inteligentnie działał i będzie miał odpowiednie środki finansowe na, w cudzysłowie, przekonanie odpowiednich osób. Też, szczerze mówiąc, miałem taki sukces w historii państwa województwa jako jedyny. Przeprowadziłem procedurę przetargową wbrew woli Urzędu Marszałkowskiego. Proszę mi wierzyć, stoczyłem niezłą batalię z urzędasami, bo oni wszystkich zmuszali, tłumacząc właśnie ustawą i tak dalej. No ja niestety zupełnie przypadkowo znałem lepiej ustawę niż urzędnicy. I byliśmy jedynym podmiotem, chyba do dzisiaj nawet w historii województwa, gdzie zrobiliśmy to inaczej niż wszystkie inne podmioty. To, co my robimy, jest mądrzejsze, lepsze dla nas i gorsze dla urzędników, bo nie mają nad nami kontroli. Największą tragedią jest, jak urzędnik zaczyna nam narzucać coś, bo to na pewno będzie głupota. Jakby nie spotkałem w swoim życiu rzeczy, które urzędnicy wymyślili lepiej niż mądrzy ludzie, praktycy i naukowcy, którzy znają ten temat od podszewki.
No było, byłoby trudno.
Nieszczęściem dosłownie jest ta ustawa i ta kontrola urzędnicza nad nami. Dlatego jak pamiętam historię, jak robiłem szkolenia, chociażby na przykład dla dużego szpitala, tam ludzie mi się skarżyli, tak na zasadzie, o panie Mariuszu, ale my tu kupujemy wenflony i tak dalej, jakieś takie, które my wiemy, że będą na przykład powodowały zakażenia u pacjentów. Oni to wiedzą. Oni zamawiając to wiedzą, wiedzą, że, że będą ludzie z tego chorowali, może nawet niektórzy umrą z powodu takich zakażeń. Co my możemy zrobić? Jakby my wiemy, są lepsi producenci, uczciwsi, ale nie mamy wyjścia.
Wygrał przetarg.
Tak, jakby wygra przetarg zawsze, sto na sto. Ci ludzie po prostu zamykają oczy i modlą się, żeby nie wybuchła afera. To mniej więcej tak wyglądają przetargi z tego, co ja widziałem w wielu miejscach.
Panie Mariuszu, wracamy do tematu po przerwie. Zapraszamy słuchaczy jeszcze, żeby nie opuszczali radioodbiorników.
Co jest grane, panie Mariuszu? Mariusz Stefaniak, ekonomista, finansista. Dzisiaj temat zmowy cenowej, zmów cenowych. Trochę pan już mówił na ten temat. Te przypadki, które są kontrolowane, które są ujawniane, no to jest wierzchołek góry lodowej. Czy generalnie udaje się ustalać większość takich sytuacji?
Zdecydowanie nie, nie ma to szans nawet. Ile przestępstw jest wykrywanych, a szczególnie przestępstw przestępczości zorganizowanej w mafiach. I jest taka zasada, że jak jest zjawisko jakieś patologiczne, które jest zgłaszane, to zwykle trzeba właśnie założyć, że to tylko pięć procent będzie zgłoszeń maksymalnie. Wykrytą liczbę mnożymy razy dwadzieścia i wtedy mniej więcej wiemy, z czym mamy do czynienia. Wie pani, co jest najważniejsze? Żebyśmy zbadali, czy w danej branży, w danym segmencie jest metoda, jest precedens, jest sposób, żeby takie patologiczne działania występowały. To jakby pan miał ogród i znalazł pan dziurę w płocie. To pan wie, że jeżeli jeden przeszedł przez dziurę w płocie, to przejdzie i drugi, i piąty, i dziesiąty. Ważne jest, czy jest ta dziura w płocie i jak duża jest. Jeżeli zatem wybuchnie chociaż jedna, jedyna afera związana właśnie z ustawieniem przetargu czy korupcją, na przykład o słynne mosty warszawskie chociażby, jeżeli wiemy, że chociaż jeden taki przypadek był, to my już wiemy, że cały ten segment jest skorumpowany. Ktoś mógł to robić przez lata na jednym odcinku autostrady, albo na jednym moście, albo na jednej kamienicy, to możemy śmiało założyć, że to nie było jednorazowe wydarzenie, tylko że był pewien cały ciąg wydarzeń. Nie musimy szukać non-stop, żeby łapać wszystkich. Bo chodzi o to, żeby nie łapać złodzieja, tylko żeby zatkać dziurę w płocie, proszę Państwa. Czyli łatać właśnie całe systemy podejmowania decyzji, systemy nadzoru, systemy karania, wyłapywania tych urzędników. Jest taki prosty schemat, który pokazuje, jak często ludzie popełniają przestępstwa. To jest tak zwany trójkąt oszustwa. Tam dokładnie o tym się mówi, tak, że jeżeli jest możliwość, jeżeli jest przewaga tej nagrody nad karą, to w tym momencie nieuchronnie będą występowały przestępstwa, oszustwa, złodziejstwa. Dlatego, że nawet jak tego złapiemy, to przyjdzie kolejny, wie pan, jak złapie pan jednego, to w tą dziurą w płocie wejdzie kolejny. Tak to działa. To nie może być inaczej. Pamiętacie państwo, co mówiłem wcześniej. Ludzie to ludzie. Oni się nie zmieniają od wieków, od tysięcy lat. Jakby zawsze tak będzie.
Wszelkie zmowy cenowe mają sens, sam pan zresztą o tym opowiadał, powołując się na ten przykład tego targowiska wielkiego. Mają sens wtedy, kiedy no, obejmują przynajmniej większość albo wszystkich wytwórców, producentów, dostawców. Jak się ktoś wyłamie i będzie tańszy, no to potrafi zepsuć cały efekt. Dlaczego firmy właściwie wolą się dogadywać między sobą niż ze sobą konkurować?
To jest bardzo skomplikowane pytanie. Odsyłam Państwa do tak zwanej teorii gier, do modeli Nasha, modeli Pareto, tego właśnie Vilfredo Pareto od słynnej zasady dwadzieścia osiemdziesiąt. To jest wspaniale matematycznie opisane. I te modele matematyczne są tak fajne, że pokazują nam takie trzy etapy. Etap numer jeden najczęściej, na początku opłaca się oszukiwać. Czyli mamy kilku uczestników rynku i w tym momencie, jeżeli jeden z nich będzie oszukiwał, na przykład wprowadzał na rynek podrobiony towar, bezdyskusyjnie będzie mu się opłacało to, bo jego konkurenci będą tracili więcej i on będzie częściowo też tracił więcej, jakby będąc uczestnikiem rynku, ale jego zysk z tego ekstra wprowadzonego towaru albo oszukanego towaru będzie zawsze dużo większy niż strata z tego, że on też jest uczestnikiem rynku. Ale praktycznie zawsze dochodzimy do tego punktu, że w którymś momencie przestaje się opłacać oszukiwać. Tak naprawdę, proszę Państwa, najmądrzejszą strategią życiową jest być uczciwym. To jest w ogóle zabawne, ale taka jest naukowa prawda, wyliczalna naukowa prawda, bezdyskusyjna. Od starożytności znam powiedzenie, że kłamstwo ma krótkie nogi. Dokładnie tak jest w matematyce i ekonomii. Że jeżeli jesteś oszustem, opłaca się oszukiwać, ale tylko do pewnego punktu, wyliczalnego matematycznie punktu, a potem już będziesz tracił na tym. Im więcej oszukujesz. <laughs> I to jest bardzo zabawne. Lepiej być bezwzględnym, brutalnym, oszukańczym i to wtedy zarobisz najwięcej. Tak słyszałem takie koncepcje. No ci ludzie są idiotami, przykro mi to stwierdzić, ale taka jest naukowa prawda. Wcale tak nie jest. Nie opłaca się być brutalnym, nie opłaca się być kłamliwym, nie opłaca się być oszukańczym na długą metę. Po prostu to się nie opłaca. Są wspaniale modele matematyczne i przyrodnicze nawet. W tej dzikiej przyrodzie, proszę Państwa, też się nie opłaca być brutalnym drapieżnikiem, który niszczy wszystkich, nie daje nikomu dojść do pożywienia i tak dalej. Okazuje się, że te zwierzęta, które się dzielą z innymi, które zapraszają innych na posiłek, na polowanie, żyją po prostu dłużej. <laughs> Jakby mają większe szanse na przetrwanie. Nie bez przyczyny na świecie mamy zwierzęta, które żyją w stadach. One pomagają sobie. Jakby to nie jest tak, że to zwierzęta są dzikie, podłe i się rozszarpują przy każdej okazji. Świat nauki jest bardzo fascynujący, bo on ukazuje nam rzeczy i tłumaczy rzeczy, które wydają się sprzeczne, niemożliwe. Jakby jak to? Bycie uczciwym, moralnym jest dobre? Tak. Jest zyskowne? Tak. Tak działa ekonomia.
Panie Mariuszu, w tym momencie musimy postawić kropkę i pożegnać się z naszymi słuchaczami, którzy są z nami na antenie innego radia Głuchołazy. Oczywiście zapraszamy do internetu. Cała nasza audycja nawet w tej chwili jest do odsłuchania na stronie w w w kropka audycje kropka com kropka p l. Państwu mówimy do usłyszenia. Mariusz Stefaniak, nasz ekonomista, finansista, prezes Fundacji Więcej Mądrości, a program prowadził Krzysztof Strauchman.